Pamięć to tożsamość. Tak brzmi nazwa czwartego rajdu wołyńskiego. Motocykliści chcą uczcić ofiary rzezi wołyńskiej.
Jedziemy odwiedzić cmentarze polskie, jedziemy na miejsca, gdzie były kiedyś polskie wsie, polskie miasteczka. Staramy się przywrócić pamięć naszych rodaków, którzy w bestialski sposób zostali zamordowani, a o których od dawien dawna nikt się nie upominał.
Pierwszym przystankiem na trasie czwartego rajdu wołyńskiego był Zamość. Nieprzypadkowo, bo tu i w pobliskich miejscowościach po wojnie osiedliło się wielu Wołyniaków. Uczestnicy rajdu mają do pokonania ponad 1000 km. W czwartek dotrą do Lwowa.
Jest on zarówno motocyklowy, rowerowy, w tej chwili samochodowy. Coraz więcej osób się do tego przyłącza i jest nam z tego tytułu bardzo miło, że Polacy dbają o te swoje korzenie i potrafią pojechać, zapalić tą lampkę.
W całym lipcu 1943 roku celem napadów stało się 520 wsi i osad. Zamordowanych zostało około 10-11 tysięcy Polaków. Oprawcy działali w wyspecjalizowanych grupach. Oczyszczaniem terenu z niedobitków oraz grabieżą zajmowali się ukraińscy chłopi. Nierzadko zbrodnie były dokonywane ze szczególnym okrucieństwem, ofiary były torturowane. Często polskich zabudowań nie palono od razu, lecz dopiero po kilku dniach, by schwytać i zabić ewentualnych niedobitków. Oddziały UPA po dokonaniu masakry w jednym miejscu szybko udawały się do następnej osady, którą zamierzano wymordować. Ludność polska ginęła od kul, siekier, wideł, kos, pił, noży, młotków i innych narzędzi zbrodni. Większość ludzi zaganiano do stodoły i palono żywcem. Nie jest znana dokładna liczba ofiar rzezi wołyńskiej. Historycy szacują, że podczas rzezi mogło zginąć około 100 tysięcy Polaków.
Będziemy w niedzielę na mszy w Łucku w katedrze śpiewali. Ja już tam kilka razy byłem z chórem, śpiewaliśmy. Polacy odbierają nas bardzo dobrze. Tam jak nas goszczą, to zawsze bardzo serdecznie. <laughs> Później po mszy jeszcze Polacy nas otoczą, nalewki przynoszą, powitają nas, cieszą się bardzo, że przyjeżdżamy.
Wyjazd na Wołyń to także lekcja historii. O tym, że kiedyś na wołyńskiej ziemi mieszkali Polacy, świadczą dziś jedynie cmentarze, relacje świadków i pojedyncze krzyże pamięci, bo wiele miejscowości zostało zrównanych z ziemią. Resztę zrobił czas.